English in 30 Steps. Basics of Grammar, Listening, Speaking. Step 11. Irregular verbs.
Krok 11. Czasowniki nieregularne.
If we want to say something in the simple past tense and the verb is irregular, we will use its second form from the table.
Jeżeli chcemy powiedzieć coś w czasie przeszłym prostym, a czasownik jest nieregularny, użyjemy jego drugiej formy z tabeli. Spróbuj więc powiedzieć coś w czasie past simple, czyli czasie przeszłym prostym z użyciem czasowników nieregularnych, o których wspomnieliśmy wcześniej, używając czasu teraźniejszego. Jak powiesz po angielsku, ucieszyłem się, że go zobaczyłem. Podpowiem, że czasownik to be to jedyny taki czasownik, który ma dwie odmiany w drugiej formie. W pierwszej i trzeciej osobie liczby pojedynczej powiemy was, a w pozostałych osobach were. Jeszcze raz powtórzę zdanie. Jak powiesz po angielsku, ucieszyłem się, że go zobaczyłem.
I was glad to see him. I was glad to see him.
I was glad to see him. I was glad to see him.
Kolejny czasownik to czasownik have. Czasownik ten ma wiele znaczeń. Oprócz dosłownego znaczenia mieć, posiadać, pełni on również funkcję czasownika posiłkowego w czasie present perfect. Dlatego, jeśli chcemy powiedzieć coś w czasie present perfect, chcąc podkreślić wpływ wydarzenia z przeszłości na teraźniejszość, użyjemy czasownika have i trzeciej formy czasownika nieregularnego lub końcówki ed przy czasownikach regularnych. Ale o tym więcej w kolejnych odcinkach. Na razie skupmy się na czasie przeszłym prostym i drugich formach czasowników nieregularnych. Jak więc powiesz po angielsku, miałem wczoraj udany wieczór. Podpowiem, że drugą formą czasownika nieregularnego, have, jest had i ta forma odnosi się do wszystkich osób. Wszystkie czasowniki nieregularne tak mają z wyjątkiem czasownika be, który ma dwie formy, was, were. Jeszcze raz powtórzę zdanie. Jak powiesz po angielsku, miałem wczoraj udany wieczór.
I had a great evening yesterday. I had a great evening yesterday.
I had a great evening yesterday. I had a great evening yesterday.
Kolejny czasownik to czasownik do, który dosłownie oznacza robić, ale jak już wcześniej pokazaliśmy, może on również występować jako operator przy pytaniach i przeczeniach. W drugiej formie czasownik do przechodzi w did. Jak więc powiesz po angielsku, on wykonał świetną robotę. Jeszcze raz powtórzę zdanie. On wykonał świetną robotę.
He did a great job. He did a great job.
He did a great job. He did a great job.
Świetnie, to są trzy najważniejsze czasowniki nieregularne. Pamiętaj: be, was, were, have, had i do, did. W następnym odcinku omówimy kolejne czasowniki nieregularne.